Cześć, Adolf. Co dziś malujesz? Cześć, Herman. O co chodzi? Dzwonił Stalin. Czego chce ten brutal? Chce napaść na Polskę i pyta, czy się przyłączysz. Polska? A gdzie to jest? No, To tam, gdzie mieszkają Polacy? No, są słabi, nie mają samolotów, a ich przywódcą jest jakiś grzyb. Rydz, śmigł, pamiętam go. Podobały mi się moje motylki. No to jak, napadamy czy nie? A nie moglibyśmy napaść na Bułgarię? Nie. Dlaczego? Bułgaria jest za daleko. Możemy napadać po sąsiedzku. A co ci zrobiła, Bułgaria? Nie chcieli wystawy moich obrazów, świn. To tak jak Anglicy. Francuzi, Czesi, Austriacy, Mongołowie, Meksykanie, Masajowie... Pering? Tak. Mańki?